Dobrze, czyli ustaliliśmy, że w piątek konferencję do 13 i zajmiemy się teraz meczem z Lechem. Oczywiście na początku to pytanie, które zwykle zadają dziennikarze, czyli o ten stan kadrowy, jak to wygląda.
Dzień dobry. Ja was bardzo lubię, ale dzisiaj mój zespół był zdecydowanie dla mnie ważniejszy niż wy. Musicie mi wybaczyć. Dzisiaj był kolejny etap naszej regeneracji przed meczem i treningu, i analizy, i odprawy, także mieliśmy dużo obowiązków i jak gramy środa, sobota, no ten czas jest bardzo limitowany i bardzo dla mnie istotny, dlatego dzisiaj późniejsza godzina z tego właśnie względu. Jeśli chodzi o kontuzję, no nasz stan jest bardzo dobry i po meczu jesteśmy w dobrej formie. Kacper Smoliński, drobny uraz i jutro nie będę ryzykował jego zdrowiem, zacznie z nami trenować od poniedziałku, dlatego jutro nie weźmie jeszcze udziału w meczu, a pozostali są zdrowi i gotowi. Z nowych zawodników Rojas podkręcił delikatnie kostkę, też nie jest na ten moment gotowy do meczu, pozostali są ready.
O Lechu Poznań dwa słowa, jakieś silne, słabe strony, co możemy wykorzystać, gdzie musimy uważać.
No myślę, że to jest bardzo poważny mecz i gramy z liderem Ekstraklasy, dlatego no samo to świadczy o tym, że spotykamy się z bardzo mocnym zespołem i zespołem, który ma dużo indywidualności w swoich szeregach. To jest dobry sezon dla Lecha, aczkolwiek ta druga runda wiosenna pewnie nie rozpoczęła się tak, jak sobie tego wszyscy w Poznaniu życzą. Pewnie apetyty były na coś więcej. Dużo mocnych stron, nie chciałbym mi tu o nich za dużo mówić, bo wolałbym mówić o naszych mocnych stronach i o tym, co dla nas jest istotne. Słuchałem wczoraj wypowiedzi trenera Lecha, mówił, że skupiają się na sobie i na swoim modelu gry. U nas jest podobnie. Oczywiście przygotowujemy się kompleksowo do meczu z przeciwnikiem, ale ważne są nasze standardy i to, jak my je będziemy wypełniali w trakcie spotkania.
Przed tym ostatnim meczem pytałem o mocne strony naszego zespołu. Mówiliśmy o szybkości Kamila Grosickiego, skuteczności Efthymisa Koulourisa, o pressingu. No i dzięki temu znowu wygraliśmy.
No tak, rzeczywiście no, ta jakość indywidualna i te kolektywne nasze działania nam pomogły zwyciężyć w tym meczu, aczkolwiek to było bardzo trudne spotkanie i mówiliśmy o tym po meczu, że przez długi czas no to był taki niełatwy mecz dla nas i mieliśmy na początku trudności, ale przezwyciężyliśmy dzięki temu, no, dzięki Takiemu kolektywnemu działaniu i w to, że tej wiary było aż ponad. I na końcu indywidualna jakość tych zawodników, o których mówimy, zadecydowała o naszym zwycięstwie.
No ale chcielibyśmy pewnie, żeby jeszcze indywidualna jakość innych zawodników też decydowała. Trzeba oczywiście pochwalić bramkarza Valentina Cojocaru, bo on zrobił swoje, natomiast kogoś jeszcze można byłoby indywidualnie wyróżnić za ten mecz pucharowy?
Tak, zdecydowanie i chcę to podkreślić. Ja indywidualnie chwaliłem moich zawodników na konferencji, chwaliłem ich w szatni, chwaliłem ich działania formacyjne, zespołowe, ale ja bardzo chcę wyróżnić postawę naszych kibiców, bo to, jak w ostatnim czasie rozumieją grę i rozumieją momenty w grze, to jest coś fenomenalnego. I w tym meczu z Piastem, w tych trudnych momentach, ja nie widziałem zwątpienia u moich zawodników, ale widziałem też wiarę i nie widziałem zwątpienia u kibiców i doping, którym nas nieśli przez cały mecz, on też nam pomógł w dużej mierze to spotkanie zwyciężyć. Dlatego z tego miejsca w imieniu całego zespołu gorące podziękowania za to, co kibice zrobili w meczu z Piastem, za tą pomoc, jaką nam dali, za wsparcie i prośba po raz kolejny o to, żeby jutro w każdym momencie tego spotkania być zespołem, żeby wspierać zespół, pomagać i pomóc nam kontynuować tą naszą dobrą pasę.
No to skoro jesteśmy przy kibicach, to oczywiście możemy śmiało to podkreślić, że ponad 20 tysięcy osób ma wyjściówki na to sobotnie spotkanie. No i ciebie zapytam tak z własnego doświadczenia, z własnych odczuć, czym różni się dla ciebie, dla was wszystkich, jeżeli chodzi o zespół, taki mecz przy 20 tysiącach, czyli przy pełnym stadionie od tego, gdzie przychodzi na przykład 12 tysięcy.
Czy sam mecz jest zawsze taki sam, bo <laughs> zasady, piłka, może...
Ale ta percepcja tego wszystkiego, co jest dookoła.
Tak, rozumiem pytanie. Myślę, że my wszyscy po to robimy tą robotę. I wy, i my, i dla takich właśnie chwil, dla takich spotkań, gdzie jest full house i ludzie walczą o bilety. I <laughs> ja sam mam mnóstwo zapytań o pomoc w zdobyciu biletów. Niestety nie mogę każdemu w tym pomóc, dlatego z góry przepraszam, jeśli tego nie mogę zrobić. Wiem, że tak samo jest w całym mieście i zainteresowanie jest ogromne. I to, co powiedziałem przed chwilą o kibicach, którzy nas wspierali, to hasło, mimo wszystko wciąż chcę być ciebie blisko, które widniało, to nie są puste słowa i kibice to pokazują, że chcą być z nami, chcą wspierać tą fantastyczną drużynę, bo myślę, że warto z tymi facetami, którzy wybiegną jutro na boisko, iść ramię w ramię i pokazali ci zawodnicy, że w tych trudnych chwilach trzymają się razem. Kibice pokazali, że są zespołem i to jest niewiarygodne i fantastyczne i ja to doceniam i dlatego jeszcze raz apel z tej strony o więcej. Razem możemy zrobić dużo, możemy zrobić fajne rzeczy i mówię często o tej drodze i ja wierzę, że ta droga nas zaprowadzi naprawdę w piękne miejsce.
Frekwencja na konferencji nam się trochę poprawiła, więc ja już jeszcze tylko jedno pytanie. Robert, będę cię prosił o to, żebyś powiedział dwa słowa o każdym z trzech potencjalnych rywali w półfinale Pucharu Polski. Losowanie jest w niedzielę, będziemy pewnie coś tam robić. Każdy będzie chciał, żeby trener dwa słowa właśnie powiedział o każdym możliwym przeciwniku, więc jak możesz po kilka zdań o tych trzech zespołach, to fajnie.
Pewnie, że mogę, ale nie zrobię tego. Znamy się już trochę. Ja poczekam na losowanie, wtedy powiem o naszym rywalu. Nie mamy na to wpływu, dlatego na razie tym się nie zajmujemy, nie mamy wpływu na losowanie. Zobaczymy, kogo nam los przydzieli i wtedy będziemy mogli w detalu rozmawiać o naszym przeciwniku.
Ale jak ty powiesz w niedzielę, od której powiesz w niedzielę? My będziemy robić materiały o 21:00, to kiedy będziemy mogli skorzystać z twojej wypowiedzi?
No ja szanuję waszą pracę i rozumiem, ale proszę o zrozumienie mnie i mojej filozofii. Nie będę na ten moment o tym mówił, nigdy tego nie robiłem, dlatego też tego nie robię. Jak pamięta pan ostatnią konferencję, tak samo było. Spotkaliśmy się dopiero po losowaniu, dlatego po losowaniu będę mógł powiedzieć coś więcej.
Okej, dziękuję.
Kto następny?
Panie trenerze, <laughs> Marcin Zapar, Portowa Duma. Na początku chciałem, panie trenerze, wyrazić wielkie gratulacje dla drużyny i za pokonanie Piasta.
Dzień dobry.
Szczególne uznanie dla pana tym razem za postawienie na Cojocaru. W tym meczu uratował nam możliwość gry w dogrywce, gdzie potem swoje zrobili nasz wspaniały tandem Grosik z Kulu. Także wielkie gratulacje, a przechodząc do pytań. Lech na wyjeździe gra słabo. Ostatnio jeden remis, 3 porażki. My u siebie dzielimy i rządzimy. Jesteśmy w gazie w tym roku. Kibice chcą zwycięstwa i z odwiecznym rywalem szczególnie, głównym kandydatem na mistrza Polski. Wygramy ten jutrzejszy mecz?
Dziękuję za gratulacje, bo to dla mnie i dla zespołu dużo znaczy. Spokojnie. My podchodzimy do tego meczu dokładnie tak samo jak do wcześniejszych spotkań. Będziemy do niego przygotowani i będziemy starali się zrobić wszystko, żeby zwyciężyć i tak do tego podchodzimy. To jest kolejny krok. Kolejny raz wam powiem o tych małych krokach, na których się skupiamy i to jest kolejny z kroków, które musimy wykonać. Robimy wszystko, żeby być maksymalnie do tego kroku przygotowanym i tak będzie. I w sporcie nigdy nie wolno niczego obiecywać. Dlatego ja skupiam się na tym, na co mam wpływ po raz kolejny i po raz kolejny zrobię wszystko, żeby mój zespół był gotowy maksymalnie do jutrzejszego spotkania i na tym się skupiam.
A jakiego meczu spodziewa się trener? Otwartego i widowiskowego, czy raczej może kolejne ciężkie ciężary, jak w meczu pucharowym z Piastem?
No myślę, że to będzie inne spotkanie niż ten mecz z Piastem. Dwa zespoły, które chcą presować wysoko, które chcą zamykać przeciwnika, ale dwa zespoły z dużą jakością i z dużym pomysłem na budowanie gry, dlatego będzie to inny mecz bez dwóch zdań, bardziej otwarty i ta jakość indywidualna i przygotowanie do meczu będzie w tym, przygotowanie takie w moim odczuciu taktycznym będzie kluczowe w tym spotkaniu. Zobaczymy. Dwa zespoły mocne, takie, które skupiają się bardziej na sobie niż na przeciwniku i myślę, że będzie fajny mecz tak dla kibica, widowiskowy, ale mam nadzieję, że na końcu szczęśliwi będziemy my.
Fajnie. Ja myślę, że warto będzie mocno zacząć to spotkanie i zmusić rywala do błędu. Gdy Lech traci pierwszy gola, to już potem nie potrafi wrócić do gry i zazwyczaj te mecze przegrywa. Czy zatem zaczniemy mocnym pressingiem, aby dać sobie więcej procentowych szans na zwycięstwo, statystycznie rzecz ujmując?
No to jest akurat nasz mocny element w tej rundzie i my wybieramy momenty, kiedy taki pressing zakładać i w ostatnim czasie robimy to skutecznie i dobrze i mądrze, jesteśmy na to przygotowani. Dlatego w tym meczu pewnie będą momenty takie, że będziemy wysoko i będziemy starali się piłkę odbierać blisko bramki przeciwnika.
Lech dotychczasowo udowodnił, że jest drużyną intensywnie grającą. Dużo biegają, średnia z całego sezonu to ponad 115 km na mecz. Damy radę utrzymać naszą intensywność z tego roku, bo to może być kluczowe z technicznie i taktycznie świetnie poukładanym przeciwnikiem.
No tak, bierzemy szablę w dłoń i idziemy na walkę. All in, all in. My jesteśmy gotowi i kończymy dzisiaj proces regeneracji. Jutro będziemy w 100% gotowi na to spotkanie i chcemy skupić się na swoich dobrych tematach.
Lech ma kilku wieżowców, wysokich obrońców. Alex Douglas 190 cm, Milić to samo, Bartosz Salamon 194, z pewnością zagoszczą pod naszą bramką przy stałych fragmentach gry. Czy w takim razie nasz wieżowiec Keramitsis 193 cm dostanie swoją szansę u boku Lonczara?
No ta walka w polu karnym to nie tylko wzrost i on jest ważny bez dwóch zdań i to jest jak gdyby fundament i od tego rozpoczynamy, ale są zawodnicy, którzy tych centymetrów mają troszkę mniej, a lepiej czytają piłkę, lepiej czytają moment, kiedy wygrać pozycję, lepiej czytają moment, kiedy piłkę atakować i to nie zawsze jest połączone ze wzrostem, to jest ważne, ale myślę, że są różne techniki, aby pojedynki powietrzne wygrywać i my jesteśmy skuteczni na ten moment, jeśli chodzi o obronę stałych fragmentów gry. Także liczę na tą kontynuację tej naszej dobrej obrony również w tym meczu.
Dziękuję. A czy można spodziewać się, że nasi młodsi piłkarze dostaną w tym meczu więcej minut, aby fizycznie podjąć walkę z wybieganym i świeżym Lechem, który nie grał w Pucharze Polski?
Jacy młodsi zawodnicy? O kim mówimy?
No, jest tam tak połowa składu, która mogłaby...
No to w detale, chodźmy w detale. Chętnie porozmawiam.
No nie chciałbym zdradzać, tak jak i pan na pewno. <laughs> Ogólnie.
Spokojnie, no, ja mówię o moim zespole, mówię z pełną świadomością o zespole i w moim zespole jest 24 zawodników na ten moment. W kadrze będzie 20 zawodników, 18 zawodników, dwóch golkiperów i wszyscy zawodnicy są tak samo ważni. Obojętnie, czy zaczyna zawodnik mecz na ławce, czy zaczyna w pierwszym składzie, czy pojawi się na boisku. Każdy ma swoje zadanie do wykonania. Obojętnie jaką rolę mu ja w tym meczu przydzielę i ja mocno w to wierzę, że każdy swoje zadanie wykona maksymalnie. Tak samo jak trenerzy, jak zawodnicy, jak kibice. Wszyscy mamy jutro robotę do zrobienia i skupmy się na tym, żebyśmy byli w niej najlepszą wersją siebie.
Fajnie. A czy któryś może z tych nowych zawodników dostanie szansę choćby na ławce? Na jutro?
Zobaczymy. Tak jak wam mówiłem, Rojas jest kontuzjowany, jest Luizao, jest Renier, trenuje z drugim zespołem, Luizao trenuje z nami. Zobaczymy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, ja tak w uzupełnieniu, mam nadzieję, że się Krzysztof nie pogniewa. Mi godzina absolutnie nie przeszkadza, nawet wprost przeciwnie, jestem bardzo zadowolony, że dzisiaj spotykamy się o 16. Panie trenerze,
Muszę przerwać, to tak jak w drużynie, no nie wszystkich jestem w stanie zadowolić, to cieszę się, że przynajmniej pana zadowoliłem, panie Arturze.
Ja myślę, że w ogóle Krzysztof w głębokiej defensywie, patrząc na to, że mieliśmy jeszcze drobne spóźnienia, że Arturowi 16 pasuje, zaczynamy 16:30 za tydzień w piątek.
nie widzę nie, w piątek za tydzień nie, w piątek nie zaczniemy, bo mamy mecz we Wrocławiu, więc nie da rady, Krzysiu.
Brawo za czujność.
Ale w czwartek jest okej. Panie trenerze, jedna z tych piłkarskich, Maksym mówi, że zwycięskiego składu się nie zmienia, ale biorąc właśnie pod uwagę ten ćwierćfinał Pucharu Polski, intensywny, wyczerpujący i rywala, z którym gramy, być może jakieś niuanse taktyczne, czy gdzieś tam jest jakaś myśl, żeby ze względu na to, z kim gramy i jaki mamy pomysł na ten mecz, trochę coś tam drobnego pozmieniać w wyjściowej jedenastce?
I ja wam mówiłem po spotkaniu pucharowym, że najlepszą regeneracją jest zwycięstwo, które osiągnęliśmy i ja dzisiaj jesteśmy po treningu, widziałem moich zawodników, jutro będziemy gotowi i to jest moja <laughs> odpowiedź na to pytanie. Te liczby z meczu pucharowego, total distance tak, był troszkę większy u niektórych zawodników, ale jeśli spojrzymy na liczbę sprintów, high speed runningów, takie detalicznie podejdziemy do tego tematu, to te liczby nie były aż tak wysokie. Oczywiście czasowa objętość była duża, 120 minut, ale my jesteśmy gotowi. Jutro będziemy przygotowani.
Czy to może być paradoksalnie łatwiejszy mecz niż ten z Piastem w ćwierćfinale, bo Lech Piast szanuje naprawdę Piasta, bo bardzo dobrze się prezentuje, wygląda i gra i to mocny zespół, ale Lech preferuje jednak trochę inny styl gry i mam takie wrażenie, że on bardziej będzie odpowiadał pana zawodnikom i czy przez to będzie się nam jutro łatwiej grało?
No, mówiliśmy o tym, że to będzie inne spotkanie, trochę chyba takie bardziej otwarte, dalej taktyczne, ale bardziej otwarte. Zobaczymy, mam nadzieję. My będziemy chcieli złapać te nasze momenty z piłką, aczkolwiek no, są dwa zespoły, które bazują na dużym posiadaniu i na tej kontroli przez posiadanie, dlatego no, to będzie ważne, żeby tą kontrolę złapać, no ale to jest część myślę, i filozofii trenera Lecha i mojego sztabu, ale mecze można również wygrywać, mając mniejsze posiadanie i to może być też jakiś element pewnie, w którym oba zespoły będą się chciały trochę zaskoczyć. No, finalnie będzie to inny mecz i najważniejsze, żeby na koniec mieć jednego gola więcej.
A czy takim kluczem do sukcesu może być wygranie walki o ten środek pola? Bo Lech ma bardzo mocną linię pomocy i tutaj takie niebezpieczeństwo widzę z ich strony, ale my też mamy swoje atuty w tej formacji.
Lech jest mocny personalnie i ta jakość indywidualna jest duża, mówiłem o tym i takie kolektywne działania też są na bardzo wysokim poziomie. To jest lider Ekstraklasy, także wiemy, że gramy z bardzo mocnym zespołem. Ale dalej my będziemy skupiać się na neutralizacji tych dobrych, dobrych działań, między innymi środka pola, ale będziemy starali się wykorzystać nasze mocne strony, nasze indywidualności, ten nasz moment, w którym jesteśmy, bo jesteśmy w dobrym miejscu.
Dodatkowy smaczek tego meczu to oczywiście rywalizacja snajperów. No, zawsze goleadorzy są w centrum zainteresowania. Efthymis Koulouris, fantastyczna dyspozycja, 15 goli w Ekstraklasie, ale i Mikael Ishak, snajper Lecha, no też ma tych goli sporo na koncie, też jest w grze o tą koronę króla strzelców i co gorsza, no w Szczecinie tu już kiedyś nas ukłuł, więc czy to będzie też taki element, który może rozstrzygnąć na korzyść jednej bądź drugiej drużyny? Te umiejętności czysto snajperskie?
No to są wielkie indywidualności, wielkie umiejętności piłkarskie obu zawodników i to są topowi zawodnicy Ekstraklasy i w moim odczuciu obaj to taki poziom nawet ponad Ekstraklasę, na pewno poziom ponad Ekstraklasę, dlatego fajnie, że tak jakościowych zawodników możemy oglądać na naszych stadionach i ja się bardzo cieszę, że współpracy z Kulu i z tego, jaką on pracę wykonuje dla zespołu.
I bardzo jestem zadowolony z tego, że zawodnika o takich umiejętnościach posiadam w swoich szeregach, no bo to jest ciągłe zagrożenie dla przeciwnika, jeśli musisz neutralizować takiego zawodnika, bo nie wiesz, kiedy przyjdzie to niebezpieczeństwo i nie wiesz, kiedy ten zawodnik tą jakością indywidualną będzie potrafił zdobyć gola. I tak jest w dwie strony. Tak samo z Ishakiem, no będziemy na pewno musieli się tym <laughs> tematem zająć bardzo mocno, ale ja wierzę w Kulu, wierzę w mój zespół, wierzę w moich zawodników i my jesteśmy zainteresowani tym, żeby trzymać nasz dobry moment.
Panie trenerze, co zadecydowało o takiej przemianie, jeżeli chodzi o grę obronną Pogoni? 5 tegorocznych spotkań, jedna stracona bramka, jeden mecz nawet 120 minut trwający. Gdy do tego dodamy ostatnie dwa mecze z ubiegłego roku w Kielcach 0-0 z Jagiellonią 1-1, mamy 7 spotkań i tylko 2 stracone gole. Gdy do tego jeszcze dodamy, że w przerwie zimowej odszedł, wydawać by się mogło, lider formacji defensywnej Benedikt Cech, no to każdy miał obawy, że ta Pogoń będzie trafiana raz za razem, a tymczasem ten zespół spisuje się w grze obronnej super. I to tak jak patrzę na Koulourisa czasami, jak on pracuje na połowie rywala, jak on przeszkadza, że to nie chodzi mi tylko o tą przemianę w ściśle zawodników czterech defensywnych, ale cała drużyna inaczej broni. Skąd jest ta przemiana i co jest tym źródłem tego sukcesu?
Ciężka praca, nic więcej. Ciężka praca, bo no taka seria ona nie przychodzi sama i zawodnicy wykonali ogromną pracę na to, żeby w takim momencie być, ale my jesteśmy zadowoleni z tego miejsca, w którym jesteśmy, ale dla nas istotne, żeby to kontynuować, żeby to przekładać na następne spotkania, bo to jest fajne, te statystyki są super, ale
Kończymy.
coś tu się stało z mikrofonem. Jest okej? Ale my jesteśmy zainteresowani tym, żeby to kontynuować. Myślę, że trafnie pan to zdiagnozował, no bo bronimy inaczej, bronimy wyżej, z racji tego też mniej wejść w nasze pole karne, mniej sytuacji dla przeciwnika. Te sytuacje, które przeciwnik stwarza, nie zawsze są aż tak jakościowe jak wcześniej, ale też poprawiliśmy się zdecydowanie w takim działaniu stricte w polu karnym naszym i więcej wygrywamy pojedynków, więcej razy jesteśmy w stanie blokować strzały, więcej razy jesteśmy w stanie blokować dośrodkowania, dlatego każdy ten element dodany do siebie powoduje, że jesteśmy zdecydowanie lepsi w tym bronieniu, ale powtórzę to jeszcze raz, bo to jest istotne dla mnie i to przyświeca też zespołowi. My chcemy więcej. Chcemy powtarzalności, chcemy, żeby te nasze dobre działania defensywne trwały.
W rozgrywkach o Mistrzostwo Polski zaczynał pan swoją karierę debiutem w Lechu Poznań. No od tego nie uciekniemy. Pierwszy mecz w tej najwyższej klasie rozgrywkowej na stadionie przy Bułgarskiej. Chyba tam zmiana w drugiej połowie bodajże. No teraz przyjdzie panu zmierzyć się, wiadomo, że pierwszy klub, debiut w Ekstraklasie, no to się pamięta i to zostaje, ale teraz no sentymentów chyba nie ma. Trzeba wygrać jutro.
To stare czasy,
No nie tak stare, no spokojnie.
to dawno temu się działo. No tak, ja pamiętam, ja znam historię i ją bardzo szanuję, ale ja jestem takim człowiekiem, że spoglądam w przód, a skupiam się na tym, co tu i teraz. Dlatego no, to są wspomnienia i rzeczywiście historia, ale dla mnie najważniejsze to, co teraz i to, co gdzieś tam przede mną.
Ja wiem, że pan już wspomniał o kibicach. Fajnie, że wszystkie bilety wyprzedane. No, ci kibice naprawdę są w stanie wykrzesać dodatkowe siły u zawodników. Wiadomo, jaka jest ta rywalizacja, mecz Pogoni z Lechem, jak są odbierane właśnie przez kibiców, ale też i przez zawodników. Tu nie brakuje chłopaków, wychowanków Pogoni pochodzących ze Szczecina. Liczy pan tak na taki doping, jak był chociażby z tym Piastem od pierwszej do ostatniej minuty, że bo będą różne fazy meczu, my będziemy przeważać, ale też będzie miał Lech swoje momenty dobre i wtedy ten doping no, może pomóc.
Bez dwóch zdań. Myślę, że drużyna jest w dobrej formie, ale myślę, że kibice nasi też są w bardzo dobrej formie. To, co pokazali w meczu z Piastem, to było coś fantastycznego i mówiłem już o tych momentach, które rozpoznawali i wyczuwali, kiedy zespół potrzebuje wsparcia i to było. I to było. Ja przez moment czułem, jakby kibice byli członkiem mojego sztabu i to, o czym ja myślałem, to się działo. Wyczuwałem te momenty, widziałem momenty, kiedy zespół potrzebuje wsparcia, my to wsparcie dostawaliśmy od kibiców. Coś fenomenalnego. Dziękuję za to i proszę o więcej. I mocno na to liczę, że razem będziemy sobie pomagali przez cały, cały mecz i razem po meczu będziemy mogli znowu świętować.
Czy jakiś stały fragment gry specjalnie na Lecha jest przygotowany, jakiś nowy, czym możemy zaskoczyć przeciwnika?
No my mamy tam w swoim zanadrzu dużo inspiracji, mamy swoją grupę taką trenerską, gdzie te inspiracje się pojawiają, trenujemy nasze rozwiązania, mamy nasze standardy i tak jak mówiłem na jednej z konferencji przygotowujemy też pod każdy mecz jakieś rozwiązania nowe. Jeszcze trochę do meczu, zobaczymy, ale na pewno będziemy starali się czymś zaskoczyć zespół Lecha. Na pewno zespół Lecha będzie się starał zaskoczyć czymś nas, także to jest trochę jak gra w szachy i Zobaczymy, kto tą strategię będzie czytał lepiej, ale no, takie rzeczy się dzieją co mecz i co mecz to jest taka rywalizacja między trenerami, na co drugi zespół może nie być przygotowany. I nie inaczej będzie jutro i myślę, że spotkają się dwa zespoły, które są przygotowane na swoje działania.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.